Doroczne przedświąteczne spotkania wigilijne to momenty pełne życzliwości i uśmiechów, zwłaszcza na twarzach najmłodszych mieszkańców, którzy otrzymują prezenty. W restauracji Sportowa grupa wsparcia Wiele zależy od Ciebie działającej przy Z H P w Kłodzku zorganizowała kolację wigilijną, w której udział wzięli między innymi burmistrz Kłodzka Michał Piszko oraz przewodniczący Rady Miejskiej Tomasz Żabski.
Na dzień dzisiejszy mamy dwadzieścia pięć dzieciaków. I to jest ten standard. Co prawda w ciągu roku tych dzieci przechodzi przez świetlicę do trzydziestu pięciu, trzydziestu ośmiu. Dlatego, że dzieci niektóre, które przychodzą, po jakimś czasie nie chcą przyjąć naszych warunków i odchodzą same. Są też takie dzieci, które uważają, że dorastają i uważają, że to już jest dziecinada i to już taka świetlica nie jest dla nich. Były okresy, że na zajęcia przychodziło czterdzieści osiem, pięćdziesiąt, a to nie była praca. To było bieganie od pomieszczenia do pomieszczenia i pilnowanie tych dzieci. I w sumie żadna praca wychowawcza, żadna, bo przy takiej dużej grupie młodzieży nie dało się nic zrobić. A przy tej grupie już jest inaczej. Możemy oddziaływać, możemy robić różnego rodzaju zajęcia, prawda, dzielić, bo mamy różną młodzież, mamy dzieci szkoły podstawowe, mamy gimnazjum. Z uwagi na to, że na zajęciach jest dwóch wychowawców, to możemy się podzielić. Jeden bierze młodszą grupę, drugi bierze starszą, potem się wymieniamy. Ja na przykład robię muzykoterapię i wymieniam się, prawda? Najpierw biorę małe dzieciaki, potem biorę duże dzieciaki. Co prawda to nie trwa tam całe trzy godziny, bo też musimy dać im jakąś inną jeszcze możliwość zrealizacji się, ale ta cała działalność wychowawcza, wychowawcza przekuwa się no, w efekty.
Takie spotkania mają bardzo pozytywny wpływ na naszą młodzież, szczególnie z tych rodzin dysfunkcyjnych, trudną. Powodują to, że młodzież potrafi się integrować, potrafi dzielić się różnego rodzaju doświadczeniami i przede wszystkim stwarza to im pewnego rodzaju namiastkę takiego rodzinnego domu, takiej rodzinnej domowej atmosfery i święta zbliżających się świąt Bożego Narodzenia.
Czego życzy Pan młodzieży uczestniczącej w dzisiejszym spotkaniu wigilijnym?
No przede wszystkim dużo prezentów, zdrowia, spokoju i wytrwałości w dążeniu do realizacji swoich celów.
Spotkanie było okazją do wspólnego przeżycia w serdecznej, podniosłej atmosferze tajemnicy zbliżających się świąt. Wszyscy zebrani podzielili się opłatkiem i składali sobie najserdeczniejsze życzenia.
To jest gotowe takie coś pod spodem. Y, Tutaj jest jedno, które myśmy wcześniej robili z papierowej wikliny, ale tak, to robiliśmy dla gości, a pozwolę sobie pokazać, co oni robili.
Dla siebie do domu robili coś takiego, żeby wiadomo, bo, wi- bo oni no, pańszczyźniane odrabiali, tak, że muszą zrobić coś tam dla gości, a tu żeby nie byli pokrzywdzeni, więc mniejsza wersja był świeczniczek jeszcze do domu. Nie no, spełniają się, wyciszają przy tym, również sami robili. No małą, bo tutaj z kolei są szyszeczki wiązane no, taką e, drucikiem, no i przy tym trzeba było pomóc, ale resztę generalnie wszystko same. Z koleżanką mamy dwa dni świetlicowe, czyli to jest sześć godzin. W ciągu sześciu godzin, pomijając godzinę na posiłek, powstały dwa takie dzieła wykonane, mówię, przez dzieci. Mówię, mój wkład to było gdzieś tam doklejanie tych miejsc, gdzie tam... Znaczy szyszki, powiem szczerze, to ja zbieram przez cały rok, prywatnie. Orzechy przyniósł Mieciu też z domu prywatnie, żołędzie. No część ja zbieram rzeczy, bo wiadomo, ciężko jest z tym dziećmi. Po drugie, no przepraszam, Kłodzko jest takie, że nie ma lasu w okolicy, więc ciężko nam to jest nazbierać. A to resztę to oczywiście hurtownia na Boguszynie, może zrobię taką reklamę, ale pan zawsze bardzo przychylnie przychodzi, przywozi co nam potrzeba, także dajemy radę.
I chyba to najlepsza wigilia, bo nigdy nie bawiłam się tak i nigdy nie było y, takich właśnie, czyta, że czytamy i w ogóle. To fajnie.
Jakie znaczenie mają dla Ciebie takie spotkania? Spotkania również w świetlicy socjoterapeutycznej, jak i również tutaj dzisiaj.
Bardzo są dla mnie ważne, bo mam tu grono znajomych i zawsze mi pomagają i zawsze, i zawsze jest fajnie.
No bo jest fajnie, dobrze, nauczyciele są i mili.
Co robicie na tych zajęciach?
Plastyczne zajęcia są... No,
A ty, które najbardziej lubisz?
no plastyczne.
Na zajęciach plastycznych robimy na przykład różne ozdoby albo coś z, do domu. Nie wiem, jakąś pracę.
Co jest najfajniejszego w takich spotkaniach? Nie tylko tutaj dzisiaj, ale też jak spotykacie się w świetlicy.
No za to, że jesteśmy wszyscy w grupie.
Ja już się spotykam któryś raz z kolei, co prawda tutaj, no ale z każdym razem, za każdym razem po prostu, kiedy jestem na tym spotkaniu, przepływa we mnie taka fala pozytywnych energii, pozy- takiej pozytywnej energii, emocji. Po prostu czuję się szczęśliwa tutaj w tym gronie razem z wszystkimi.
W jaki sposób trafiłaś do tej grupy?
Hmm, to było troszkę lat temu, ale przysz- przyprowadził mnie tutaj kolega, który obecnie jest już starszy, dużo starszy jest ode mnie, ale kiedyś też tu przy- uczęszczał i jego bracia i właśnie przyszłam razem z nimi, bo kiedyś mi opowiedział, że jest taka fajna świetlica, czy nie chciałabym się zapisać, no to poszłam.
Uroczystość uświetnił program artystyczny przygotowany przez podopiecznych grupy wsparcia Wiele zależy od Ciebie.
Czy nadal pragniesz być śnieżynką? Nie, gwałtownie zaprzeczyła gwiazdeczka. One wcale nie są szczęśliwe. Taki smutny los czeka każdą z nich. Już za nic w świecie nie chcę być płatkiem śniegu. Chciałem być na przykład... Na przykład... Gwiazdka przymrużyła oczka i rozglądła się wokoło. Jakby czegoś szukała. Nagle jej wzrok padł na błyszczące w oddali fabryczne światełko.
Ojej, krzyknęła, księżycu, zobacz, tam jest coś ciekawego. Tak pięknie błyszczy. Polećmy tam na chwilę, proszę. Księżyc bez słów spełnił życzenie swojej przyjaciółki.